Pod osłoną nocy spędzili czas w drewnianej chacie z tysiąc siedemset osiemdziesiątego roku. Za nami Noc Muzeów w Kolonowskiem.
dwieście pięćdziesiąt lat historii Kolonowskiego. Budynek zabytkowy jest w rejestrze zabytków w gminie Kolonowskim wpisany też i w tym budynku jest Izba Historii Lokalnej i tutaj możemy zobaczyć, jak kiedyś mieszkali mieszkańcy Kolonowskiego, jakich używali przedmiotów.
Jesteśmy w pierwszym muzeum, wybieramy się jeszcze do kilku, jeździmy co roku. No i tak lubimy to zwiedzać, bo to jest taka fajna raz, że są dodatkowe atrakcje, a dwa, okazja zobaczyć nasze lokalne muzea.
Uczestnicy, którzy mieli okazję po zmierzchu wejść do Izby Regionalnej, poznali tajemnice lokalnej historii i kultury.
To jest nasza historia i najważniejsze jest, żeby tą swoją lokalną znać, znać y, miejsca tutaj ciekawe, nasze osoby. Y, Mamy nową, nową widzę gablotę y, ku pamięci naszego księdza Globisza, więc to są takie bardzo ważne rzeczy, żeby też przekazać dzieciom.
Różne są takie rzeczy, na przykład taka waga lub jakieś inne y, szafeczki, kuchenki, piecyki. To po prostu nawet fajnie wygląda, fajnie się tego słucha i to jest po prostu ciekawe.
W ramach Nocy Muzeów zorganizowano również konkurs plastyczny dla dzieci oraz przygotowano występy muzyczne Studia Piosenki.
Dzieciaki muszą najpierw zwiedzić zabytkową chatę, następnie wybrać sobie jakiś eksponat muzealny, a potem stworzyć piękną kompozycję na papierze. Mają, mogą malować kredkami, technika jest dowolna.
Będziemy mogli posłuchać Młodzieżowej Orkiestry Dętej z Kolonowskiego, także też również gorąco zachęcamy. Grupa młodsza pod Florianem, wokalna.
Noc Muzeów w Kolonowskiem trwała od osiemnastej aż do północy i zgromadziła wielu miłośników historii, sztuki i kultury.